Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Ciekawe Powtórki w World of Tanks. Widzimy E sto na mapie Erlenberg, odnowionej mapie Erlenberg i E stówką także odnowiono, ponieważ po buffie. Buff niewystarczający, ale co prawda jest, ponieważ zamiast trzystu milimetrów na wieży mamy tylko dwieście siedemdziesiąt. E, Zamiast sekundy czy dwóch e, sekund e, szybszego przeładowania mamy zero. Ale za to zamiast celowania gorszego mamy lepsze o zero przecinek dwie sekundy. No tu niestety nic się nie udało zrobić. Na ósemkach, więc dlatego ta bitwa jest pokazana. Na innych pewnie nic nie zrobiłbym na dziewiątkach czy dziesiątkach, ponieważ ten pojazd jeszcze nie jest tak dobrze zrównoważony i zbafowany, jak być powinien w aktualnym World of Tanks na poziomie dziewiątym i dziesiątym. Jednak to nie powód, żeby nie pokazać tej ciekawej bitwy. No, widzicie, więc już się wbiłem w jakąś górę i e, czekam, aż się wystawią, żeby móc im strzelić. No niestety tutaj nie weszło. E, z tego co widziałem, przycelowanie było do końca, więc była ogromna szansa mm, od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu procent na skuteczny strzał, o ile by nie weszło w działo tego Char Futura. Artyleria oczywiście się odzywa, gdy wie w tej bitwie, pomimo że jedna powinna być maksymalnie ustawowo. Pozwalam przejechać temu E siedemdziesiąt pięć, żeby utorował mi drogę na przypychaczu. Ja mu też także pomagam. Nowy system komunikacji daje o sobie znać. Już się pojazd pojawia, oczywiście bazowo miałem załadowane goldy, więc jestem w stanie coś im zrobić. O, już mi przebija. T pięćdziesiąt cztery wchodzi, stówka się rykoszytuje także na złocie. Teraz muszę się y, kątować do obu pojazdów z różnych stron. Przynajmniej są to dwie strony, a nie trzy. Tyle dobrego. S to wątpi, więc je niszczę razem ze siedemdziesiątką piątką. Y, szybko poszło, ja dwa strzały, on chyba dwa i poszedł.
Myślałem, co tu zrobić, czy tego bić, czy tego. Zdecydowałem się ostatecznie na A M X-a poziomu dziewiątego. Pod bardzo dobrym pancerzem. No i tutaj zapomniałem, że mam kumule i kumule nie przebijają takiego pancerza. Ale te przeciwpancerne w stówce też by nie przebiły. Powinienem celować za to w dolną płytę w tym pojeździe. Teraz chyba to zrobię. Pięknie go niszczę. Strzał go godny S sto za osiemset cztery. I jest y, Carver Narfon do strzału. Odpowiednio się ustawiam i zniszczony. Już trzy kile, obrażenia śmieszne, ale spore po asyście, naprawdę. Pewnie za tą gąskę. Więc w niektórych przypadkach opłaca się lepiej yy, zgąskować i dostać po asyście niż samemu strzelać, szczególnie gdy mamy dobrą penetrację, a małe uszkodzenia. Godzilla, no to wyzwanie dla mnie. Strzał za siedemset i tak bardzo dużo, jak na brak przybicia. Dobra, niszczę tu protka, niestety został tak odbity, że jakieś nędzne resztki mi zostały. On oczywiście z golda, bo inaczej by mnie w ten sposób nie przebił, chociaż belka to może... To może bez mu się udało. Cofam się, żeby od tej godziny nie dostać, już szansa na Top Guna i zwiększenie tego słabego wyniku. Póki co tyłowanie w tym pojeździe i tak nie jest aż takie beznadziejne, bo tam piętnaście na godzinę nawet, a do przodu około dwudziestu pięciu, siedmiu. No ale głównie to działo jest królem na tym poziomie. Znaczy poziomie, na czołgu, na tym czołgu. To myślałem, że jeszcze sobie yy, pyknę Godzilla, ale się nie udało. Yy, to też skupiam się na zrobieniu Top Guna. I tak się dzieje. Też resztka strzału, ale był. Mogłem w Borsuka strzelić, ale chyba by nie było killa. Albo bym za szybko strzelił, albo za wolno. Więc wolałem bezpiecznie. I już dawno przeładowane na podstawowe. I weszło w pięćdziesiąt T P.
Który właśnie został zniszczony, więcej po asyście na czołgu ciężkim niż własnych obrażeń. Zobaczmy screeny.